Cześć, witajcie. Kolejny film poświęcony tynkom tradycyjnym wykonywanym kielnią. Projekt łazienka, tynkujemy ściany. Dzisiaj wykonujemy obrzutkę, zwaną również szprycem. Robi się to po to, by nasze podłoże miało lepszą przyczepność i zmniejszoną chłonność. Obrzutka w moim przypadku jest to gotowa zaprawa z worka. Nie robię tego, nie domieszuję tego z cementem, tylko kupuję gotową obrzutkę, mieszam ją z wodą i taką aplikuję kielnią na powierzchnię, którą będę tynkował. Staram się, żeby po całości zaszprycować czy obrzucić tą oto zaprawą moją powierzchnię, tak aby nie przedostawała się przez nią struktura ściany, czy to pustak, czy cegła. Dzięki temu moje tynki nie będą, woda z moich tynków nie będzie chłonęła ściana, tylko pochłonie tyle, co ta obrzutka, ten szpryc. A więc skupiamy się na tym, by tą pracę wykonać bardzo dokładnie i miejsce w miejsce obrzucić naszą zaprawę. Zaprawa powinna być rzadsza, tak aby ona się fajnie rozlała. Tu nie chodzi o to, żeby ją dać grubo, a żeby po prostu całą powierzchnię ściany zarzucić. W tym filmie będzie na tyle. Ja zapraszam oczywiście do obejrzenia filmu do końca. Zapraszam również do komentowania, subskrypcji kanału. W kolejnym filmie pokażę Wam montaż listew podtynkowych, po których będzie nam łatwiej wyprowadzić ścianę. Oraz zapraszam również do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłego dnia.